Witajcie w pierwszej lekcji naszego poradnika korzystania z katalogu Biblioteki Norwida. Na początek zajmiemy się kontem czytelnika. Zacznijmy zatem od zalogowania. W tym celu musimy najechać kursorem myszy w prawy górny róg strony na konto, czyli tutaj, gdzie po kliknięciu mamy dwie opcje: zaloguj lub zarejestruj się. Dziś zajmiemy się logowaniem do posiadanego już konta. Klikamy zatem na zaloguj. Kiedy pojawi się okienko logowania, w miejscu, gdzie jest numer karty, należy wpisać no, nasz numer. Nie ma żadnego znaczenia, czy wpiszemy numer z początkowymi zerami, czy też bez nich. Numer karty bibliotecznej oczywiście znajdziecie na swojej karcie bibliotecznej. Jeśli jednak z jakiegoś powodu jej nie posiadacie, zawsze możecie zadzwonić do dowolnej agendy i zapytać bibliotekarza o przypisany do waszego konta numer czytelnika, pamiętając oczywiście o konieczności zweryfikowania tożsamości. Jeśli już mamy podany nasz login, czyli numer karty, czas na hasło. Jeśli logujecie się pierwszy raz, użyjcie hasła otrzymanego od bibliotekarza, który zakładał Wam konto biblioteczne. Jeśli logujecie się po dłuższej nieobecności i zapomnieliście swojego hasła, również możecie zadzwonić do dowolnej agendy z prośbą o zresetowanie hasła. Bibliotekarz poda Wam tymczasowe hasło, które po zalogowaniu trzeba będzie zmienić. Możecie też sami zresetować hasło, wybierając opcję Nie pamiętam hasła. Wówczas link do zresetowania hasła otrzymacie na adres mailowy przypisany do Waszego konta bibliotecznego, czyli adres podawany przy zakładaniu konta lub jego aktualizacji. Wpisz, wpiszmy więc hasło i kliknijmy Zaloguj. Udało się i ponownie znaleźliśmy się na stronie startowej katalogu. Aby wejść do naszego profila czytelnika, ponownie najedźmy kursorem myszy w prawy górny róg, gdzie tym razem czeka na nas zapis I D i nasz numer karty. Kliknijmy na ten podświetlony na czerwono napis.
No i świetnie, znaleźliśmy się teraz na naszym koncie czytelnika. Po lewej stronie mamy kilka zakładek, którymi teraz zajmiemy się. Po pierwsze, dane osobowe, gdzie znajdziemy podane przy rejestracji bądź aktualizacji informacje takie jak imię, nazwisko, numer karty czy adres e-mail. Poniżej znajdziemy dokumenty wypożyczone. Wybierając tę opcję kliknięciem myszy możemy sprawdzić, jakie materiały biblioteczne znajdują się na naszym koncie i kiedy mija ich data zwrotu. Dokumenty udostępnione te, te, to te, które zostały nam udostępnione na miejscu, na przykład podczas odwiedzin w czytelni ogólnej. Dokumenty zamówione to już nieco bardziej szczegółowa zakładka. Rozwijając ją poprzez kliknięcie na napis, ukaże nam się, ukażą nam się trzy dodatkowe opcje. Przed wysłaniem zamówienia, czyli książki lub inne materiały biblioteczne, które wrzuciliśmy do naszego koszyka, ale jeszcze nie wysłaliśmy zamówienia. W trakcie realizacji, czyli oczekujące na skompletowanie, no i zrealizowane, czyli gotowe do odbioru. W zakładce Rezerwacje możemy przejrzeć zarezerwowane przez nas tytuły i prognozowaną datę zwrotu przez innego czytelnika, co daje nam rozeznanie, kiedy mniej więcej będziemy mogli zatopić się w oczekiwanej lekturze. W zakładce Prolongaty możemy przedłużyć termin wypożyczenia materiałów bibliotecznych, jeśli nie są one zarezerwowane przez innego czytelnika i jeśli nie przekroczyliśmy już terminu zwrotu. Pamiętajcie, że prolongować materiały biblioteczne możecie sami maksymalnie dwa razy lub zadzwonić do wybranej agendy i poprosić bibliotekarza, aby zrobił to za nas. W zakładce Historia czytelnika możemy sprawdzić, co, gdzie i kiedy już wypożyczaliśmy. Opłaty. Tu znajdują się informacje o ewentualnych zaległościach, ale także opłatach rozliczonych przez nas w przeszłości. Wystarczy rozwinąć tę opcję, klikając na napis bądź na to samo okienko. Nierozliczone i rozliczone. Zakładka Zmiana danych pozwala nam samodzielnie aktualizować niektóre dane. Również kiedy klikniemy, mamy możliwość wybrania interesujących nas zakładek. No i propozycja zakupu. W tym miejscu możemy zaproponować bibliotece zakup tytułu bądź tytułów, które nas interesują, a których biblioteka nie jest posiadaczem. Kliknijmy na tą zakładkę. Teraz na nowa propozycja.
No i wystarczy wypełnić co najmniej dwa pola, czyli autor i tytuł, no i wysłać propozycję, klikając w zgłoś nowy zakup. Z konta bibliotecznego możemy się wylogować, klikając na wyloguj w prawym górnym rogu, bądź nastąpi automatyczne wylogowanie, kiedy nie będziemy aktywni na naszej stronie przez kilkanaście minut. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że ten poradnik był dla Was przydatny. Do usłyszenia. Witajcie w drugiej lekcji naszego poradnika, jak korzystać z katalogu Norwida. W poprzedniej lekcji omawialiśmy temat logowania i możliwości konta czytelnika. Dziś zajmiemy się kwestią zamawiania tytułów. Pamiętajcie o zalogowaniu się, bo jest to niezbędne, aby móc zamawiać książki i inne dokumenty biblioteczne. Ponieważ ja już jestem zalogowana, od razu przejdźmy do wyszukiwarki tytułów. Oczywiście instrukcja dla katalogu istnieje już w formie prezentacji i możecie ją sobie obejrzeć, klikając tutaj. Ja jednak pokażę Wam te procedury w wersji ruchomej, czyli tego i kolejnych filmików. Dobrze, wyszukiwarka. Wyszukiwarka umożliwia nam odszukanie interesujących książek lub innych dokumentów bibliotecznych na wiele sposobów. Jeśli interesuje nas konkretny tytuł, to możemy go po prostu wpisać w wyszukiwarkę i dowiedzieć się, gdzie i czy w ogóle jest dostępny. Wyszukajmy sobie, no powiedzmy, Pasję życia. Mam na myśli Pasję życia Irwina Stone'a. No właśnie, katalog już na tym etapie sugeruje nam, czego możemy poszukiwać, czyli na przykład Pasję życia, powieść o Van Goghu, a także to, co ogólnie jest w bibliotece pod tym tytułem, czyli na przykład dokument elektroniczny, powieść, kaseta. Pozostanę jednak przy samym tytule i klikam Szukaj.
No i spójrzcie, katalog ukazuje nam wszystko, co wydane zostało pod tytułem Pasja życia. A zatem książkę Jacka Pałkiewicza, Irwina Stone'a, no i pozycje zawierające wpisane tytuły, wpisane frazy i hasła. Spójrzcie jeszcze tutaj na górę. Wpisałam Pasję życia i poprosiłam, aby katalog przeszukał to w każdej sekcji, we wszystkich polach. Ale możemy także rozwinąć tę zakładkę i po prostu wyszukać po tytule, po autorze bądź po temacie, na przykład temat pasja. Szukamy książek o pasji, wpisujemy pasja, no i katalog wyszuka nam książki związane z tym tagiem. Dobrze, zamknijmy to sobie, ponieważ dziś zajmiemy się troszkę inną kwestią. Zejdźmy jeszcze raz na samą górę i po lewej stronie, czyli tutaj, znajduje się zbiór ważnych zakładek, które mogą ułatwić nam wyszukiwanie. W zakładce Biblioteka mamy domyślnie przypisaną bibliotekę Norwida, ale jeśli chcemy, możemy także wybrać inne biblioteki w naszym regionie i sprawdzić ich zbiory. Dobrze, zamknijmy to sobie, klikając tutaj na ten znaczek w górę, czyli zwijamy rozwinięcie. I dalej mamy autora. Znów klikamy, no i właśnie autor, i tutaj pojawiają się autorzy związani z wyszukiwanym przez nas tytułem. Jak wspomniałam, mnie przykładowo interesuje pasja życia Irwina Stone'a. Tutaj jest Irwin Stone, zatem klikamy w ten kwadracik i zastosuj. I w ten sposób katalog ujednolica wyszukiwanie, czyli pokazuje nam pasję życia Irwina Stone'a dostępną w całej bibliotece. Widzicie, tutaj jest kilka roz-, rozmaitych tytułów związanych z pasją życia Irwina Stone'a. Dlatego jeszcze raz przejdźmy na, w tę rubryczkę po lewej stronie i rozwińmy sobie agendę, gdzie ukazują się wszystkie agendy, w których dostępny jest dany tytuł. No i wybierzmy sobie na przykład filię numer osiem. Wybieramy filię numer osiem, tak klikając w pusty kwadracik pojawia się zaznaczenie, no i ponownie zastosuj.
Dobrze, klikamy sobie na ten napis Pasja życia i mamy już szczegółową stronę związaną z danym tytułem i właśnie filią. Spójrzcie. Tutaj mamy informację o tym, że jaki to jest tytuł, jaki to jest autor, kto wykonał do, tłumaczenie, rok wydania I S B N, ale także to, co jest bardzo ważne, czyli gdzie znajduje się ta filia, <laughs> ta książka, czyli w jakiej filii. Lokalizacja, położenie, filia numer osiem jest zaznaczona, czyli mamy pewność, że książka faktycznie jest w filii numer osiem. Mało tego, tutaj w sygnaturze także jest zaznaczona filia numer osiem. Zatem jeśli chcemy skorzystać z filii numer osiem, bo tam jest na przykład nam najbliżej i chcemy tę pasję życia stamtąd wypożyczyć, wrzucamy sobie tytuł do koszyka, klikając na zamów. Ale zanim to zrobię, zwróćcie jeszcze uwagę na napis dostępny. To znaczy, że książka faktycznie jest w tej chwili dostępna i możli- jest możliwość jej zamówienia. W innym wypadku było tutaj, byłoby tutaj napisane e, niedostępny. I można było natomiast zarezerwować tytuły, ale rezerwacją także zajmiemy się w następnym odcinku. Dobrze, klikamy zamów. No i ponownie mamy do wyboru różne opcje. W tym przypadku możemy od razu przejść do koszyka zamówień, bo nie potrzebujemy nic innego i po prostu chcemy wysłać zamówienie albo kontynuować przeglądanie. No ja wezmę kontynuuj przeglądanie, ponieważ jeszcze jedną opcję chcę Wam dzisiaj pokazać. Możemy powrócić do listy wyników, czyli do wcześniejszej zakładki, albo jeszcze raz wpisać tytuł w wyszukiwarkę i ja tak zrobię. Dobrze, znów po lewej stronie szukamy interesującej opcji. Tą opcją będzie typ dokumentu. Rozwijamy i mamy dwie opcje, książka i książka mówiona. Książka to oczywiście książka papierowa. Tutaj mamy informację, ile mm, w całej bibliotece egzemplarzy pod tym tytułem znajduje się, czyli aż trzydzieści dwa. Tylko trzeba wziąć pod uwagę, że to są książki nie tylko tego Irwina Stone'a, która mnie interesowała na początku, ale wszystkie książki, które są związane z hasłem pasja życia. No i książka mówiona, czyli audiobook, książka na płycie dostępna w... No właśnie, zobaczmy, gdzie jest dostępna. Jeżeli interesuje nas pasja życia w formie audiobooka, zaznaczamy kwadracik, zastosuj.
Dobrze, i tutaj też mamy dodatkowe opcje. To jest ważne, ponieważ Pasja życia jako audiobook, czyli książka mówiona, występuje w dwóch wersjach. Przede wszystkim kaseta dźwiękowa, ale także dokument elektroniczny, książka. Poniżej mamy jeszcze inny tytuł z-, związany z tym hasłem Pasja życia, ale jak widać, to już jest inny autor, to nas nie interesuje. Przynajmniej nie podczas tej lekcji. Pasja życia, kaseta dźwiękowa, czyli klasyczne kasety, tak? Takie, które kiedyś były bardzo popularne i bardzo używane. No i Pasja życia, dokument elektroniczny, czyli audiobook, książka na płycie. No i wybieramy sobie tę książkę na płycie, czyli chcemy zobaczyć, gdzie możemy wypożyczyć Pasję życia. Dobrze, <laughs> jesteśmy. I teraz uwaga, to jest ważne, istotne, ponieważ Pasja życia jako audiobook jest dostępna w dwóch bibliotecznych agendach. Jest to filia numer sześć. Zwracajcie uwagę na sygnaturę. Filia numer sześć. I Mediateka Góra Mediów. I teraz w zależności od tego, gdzie chcemy sobie zamówić, bo gdzie chcemy odebrać dany tytuł, klikamy na zamów. To jest ważne, ponieważ tam, gdzie zamówimy, tam musimy udać się po odbiór. Ja wybieram sobie Mediateka Góra Mediów i ponownie mogę sobie jeszcze przeszukiwać katalog do woli albo przejść do koszyka zamówień i przejdźmy do koszyka zamówień. Spójrzcie, automatycznie mamy zaznaczone obie książki, ponieważ system nam sugeruje, że właśnie wrzuciliśmy je do koszyka, aby wysłać zamówienie, czyli no, wysłać do systemu, aby bibliotekarz czy też bibliotekarze mogli te zamówienia skompletować. Natomiast możemy także zrezygnować z zamówienia, ale tylko wtedy, kiedy te interesujące tytuły, które chcemy, z których chcemy zrezygnować, są podświetlone. Możemy, klikając na ten kwadracik, odznaczyć zaznaczenie, czyli na przykład stwierdzamy, że wysyłamy tylko zamówienie tej pasji życia audiobooka, a ten jeszcze pozostanie w koszyku przez jakiś czas. Ale wybierzmy sobie obie opcje i teraz albo wysyłamy zamówienie, albo rezygnuj z zamówienia. Kwestia dowolna. Dla Was osobiście ja teraz sobie kliknę po prostu wyślij zamówienie.
No i dokumenty zostały zamówione. Teraz czekamy na informację od, mailową informację, że zamówione przez nas dokumenty biblioteczne są gotowe do odbioru. I tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że jest to w miarę czytelne. Jeśli nie, proszę o sugestie. Następnym razem postaramy się, aby było jeszcze czytelniej. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie. Witajcie w kolejnej odsłonie naszego szkolenia. Dziś zajmiemy się kilkoma mniejszymi, ale bardzo ważnymi kwestiami dotyczącymi korzystania z naszego katalogu. Pierwszą z nich będzie rezerwacja tytułów. Proponuję przejść do zakładki pozycje ostatnio dodane. Ja już jestem zalogowana, więc od razu pomijam krok logowania, ale o logowaniu dzisiaj także jeszcze będzie. Także pozycje ostatnio dodane. Swoją drogą jest to zakładka, dzięki której możecie zobaczyć, co nowego pojawiło się w bibliotece Norwida, jakie nowości mm, książkowe, filmowe. Tutaj jest wszystko, co się pojawiło w ciągu ostatnich sześćdziesięciu dni. Ale tutaj oczywiście po lewej stronie możemy sobie zmienić ten zakres czasowy, czyli na przykład co pojawiło się w ostatnich trzydziestu dniach. Możemy sobie wpisać dowolną liczbę, możemy wybrać dowolną agendę, sprawdzić, co w danej agendzie pojawiło się ostatnim czasem. Jak wspomniałam, zajmiemy się na początek jednak rezerwacją, więc wybierzmy sobie ten pierwszy tytuł, jaki tutaj nam się ukazuje, czyli Cyrk Polski. Okej, <laughs> już jesteśmy. I ten tytuł jest wypożyczony, jest niedostępny. Jedna osoba rezerwuje już przed nami, ale i tak nas ta książka bardzo mocno ciekawi, więc sobie klikamy zarezerwuj. No i zobaczcie, i mamy informację, że jesteśmy w, którzy w kolejce. Rezerwacja jest, jest ważna do dziewiętnastego września, czyli jesteśmy pewni, że chcemy zarezerwować ten egzemplarz, więc klikamy zatwierdź. No i rezerwacja została zapisana. Kiedy tylko książka zostanie zwrócona i przyjdzie nasz czas rezerwacji, wtedy dostaniemy maila z informacją, że książka już na nas czeka. Wtedy mamy cztery dni, aby odebrać ten tytuł.
Dobrze, skoro już zrobiliśmy rezerwację, sprawdźmy sobie, czy na pewno zapisała się ona na naszym koncie czytelnika. I przypomnijmy sobie raz jeszcze, gdzie to konto znajduje się. W prawym górnym rogu klikamy na Przejdź do konta użytkownika. Rezerwacje, tak, w lewym, po lewej stronie jest ta tabelka, szukamy rezerwacje. No i voilà, mamy zapisaną rezerwację. I jeszcze raz widzimy, w którzy jesteśmy w kolejce, do kiedy obowiązuje nas rezerwacja. Możemy sobie ją przedłużyć, jeśli do tego czasu książka nie zostanie z jakiegoś powodu oddana przez czytelnika, albo możemy zrezygnować z rezerwacji. To tyle, jeśli chodzi o tę kwestię. Oczywiście możecie wykonywać kilka rezerwacji na raz, nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. No dobrze, skoro już wiemy, jak rezerwować książki, przejdźmy do kolejnego zagadnienia dzisiejszej lekcji, czyli do półki. Taka nasza wirtualna półka może pomóc nam korzystać z zasobów biblioteki na różne sposoby. Możemy stworzyć taką półkę, aby umieścić na niej książki, które już przeczytaliśmy. Wprawdzie posiadamy historię wypożyczeń, historię konta czytelnika w naszym menu czytelnika, natomiast taka półka może być dla nas z różnych powodów wygodniejsza. Możemy także stworzyć półkę na książki, które być może przeczytamy, chcemy mieć je na oku i tak dalej, i tak dalej. Więc każdy może sobie stworzyć taką półkę, aby z niej korzystać wedle uznania. Pamiętajcie jednak, że półka to nie jest koszyk zamówień, czyli książki, które wrzucamy na półkę, nie są przez nas w żaden sposób rezerwowane. To po prostu takie miejsce, w których te, te, pół-, te książki istnieją, widnieją, ale nie są przez nas rezerwowane. Oczywiście możemy je potem sobie zarezerwować, zamówić, wypożyczyć, ale to jest taki bardziej podgląd, wirtualna półka po prostu. Dobrze, i przejdźmy teraz do korzystania z takiej półki. Jeszcze raz proponuję przejść do zakładki Pozycje ostatnio dodane. Okej, niech będzie ten cyrk polski, skoro się tak ukazuje tutaj.
I spójrzcie, po prawej stronie mamy dodaj na Twoją półkę. Kliknijmy sobie. Brak etykiety, czyli brak nazwy naszej półki. Możemy sobie dodawać te książki na półkę bez żadnej etykiety, ale możemy też dla ułatwienia zrobić sobie etykietę, na przykład klikając przez utwórz nową etykietę, podając jej tytuł. O, tutaj mi się wyświetliła historia. To jest bardziej polityka niż historia, więc stworzę etykietkę polityka. Klikam dodaj i voilà, jest, jest na Twojej półce, jest taki napis. Pamiętajcie, że książki na, półka, na półkę możemy dodawać niezależnie od tego, czy są one przez kogoś wypożyczone, zarezerwowane, czy też dostępne. Możemy sobie przejść do naszej sekcji Twoja półka. Ona już jest tutaj, jest w podglądzie przez cały czas naszego korzystania z katalogu, więc kliknijmy sobie na Twoja półka. No i zobaczcie, mamy, mamy półkę polityka e, i jest nasza książka. Oczywiście możemy ją skasować, kiedy tylko chcemy, zaznaczając sobie, klikając na koszyk. E, I jest. No i to w zasadzie tyle. Oczywiście możemy stworzyć tyle półek, ile tylko nam, e, ile tylko mamy ochotę. I też te półki nie mają żadnych ograniczeń, więc spokojnie korzystajcie sobie z tej opcji, bo jest naprawdę ułatwiająca. To tyle. Przejdźmy do ostatniej kwestii dzisiejszej lekcji, czyli ponownie do zagadnienia logowania. Jak już wiecie z poprzedniej, z pierwszej w zasadzie lekcji, logowanie nie jest zbyt skomplikowane, warto znać swój numer konta bibliotecznego, ale są także możliwości logowania się bez znajomości naszego numeru karty bibliotecznej. Przejdźmy sobie do panelu logowania. I tutaj, gdzie jest wpisany numer karty, możemy oczywiście wpisać nasz numer karty, jeśli go znamy, ale jeśli nie, możemy się zalogować wpisując swój numer PESEL albo e, swój adres e-mail, który jest przypisany do naszego konta bibliotecznego. W niektórych przypadkach, jeśli macie swój alias, możecie wpisać alias. Czym to jest? To jest taka własna nazwa użytkownika. Ja, ponieważ jestem na koncie Mediateki, to wpiszę sobie Mediateka.
I hasło, które obowiązuje, czyli hasło, które sobie ustaliłam podczas tworzenia konta. Tak samo jak Wy macie swój login, swoje hasło. Login można wpisywać na różne sposoby, ale hasło zawsze jest takie samo. Jeszcze raz wpiszę hasło, bo nie jestem <laughs> pewna, czy dobrze to zrobiłam. I zaloguj. No i spójrzcie, udało się zalogować. Jak stworzyć taki alias? Bardzo prosto. Wchodzimy na konto użytkownika, zmiana danych, rozwijamy, znajdujemy alias. Tak, tutaj jest mediateka, ale wystarczy wpisać własny, własny login, własny pomysł, to może być imię, ksywka, nick, cokolwiek. Kliknąć zapisz, no i możecie sprawdzić, że uda Wam się zalogować, podając alias, no i hasło. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że było to przydatne, a logowanie stanie się jeszcze łatwiejsze. Trzymajcie się, do usłyszenia.